Miał pan okazję tak na spokojnie i z Krzyśkiem, i z Pawłem porozmawiać o tym, co się stało w Moskwie. Czy coś z tych rzeczy w ogóle można powiedzieć, czy to zostaje w szatni?
Nie, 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 tu nawet, nawet nie mieliśmy. Krzysiek, tu widzieliśmy się przez chwilkę, parę dni temu wpadł. Co przywitaliśmy się, uścisnęliśmy się, nie musimy nic mówić sobie, znamy się na tyle, że wiemy, co jeden drugiemu powiedział, więc, więc na pewno jak Krzysiek wróci do treningów, to będzie moment szczerze o tym porozmawiamy. Pewne rzeczy <clears throat> Krzysiek musi zmienić, pewne rzeczy ja muszę bardziej wyegzekwować. Mówię już o, o stronie typowo sportowej. No cóż, jest porażka i trzeba to przeżyć. Tyle.
Mhm. No, mówi pan o Krzyśku, mówi pan, że znacie się dobrze i, i wiecie, jak ze sobą rozmawiać, a co z Pawłem?
No Paweł musi się zastanowić. Paweł, tak jak powiedziałem wcześniej, Paweł ma trzydzieści cztery lata. Pierwszy sprawdzian skończył się klęską. Jak chce tam wrócić, to jakby chciał tam wrócić, to musiał pewne sprawy, na pewne sprawy popatrzeć teraz inaczej i, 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 i wszystko postawić na, na jedną kartę. Tak? Do tej pory tak, tak nie było. W pewnych rzeczach starał się mieć, nie mówię nawet, nie chodzi nawet o swoje zdanie, tak? Ale pewne rzeczy nie przyjmował, tak? Pewne rzeczy, gdzie są jakieś standardy, chciał te standardy zmienić, a nie wszędzie to trzeba było robić, a, a w pewnych momentach trzeba się zająć było może po prostu pracą na sali, może bardziej. Może, może w taki sposób może mogę powiedzieć, bo też no, nie jestem upoważniony, że o wszystkich sprawach mogę teraz mówić, bo to są czasami sprawy jakieś tam prywatne, tak. Na pewno będzie mu ciężej teraz wyjść, bo, bo, bo umówmy się, no, no ta walka odbyła się tylko dzięki Andrzejowi Śliwskiemu i Piotrowi Wernerowi, tak. Tak jest, tak. I, i drugi raz, żeby zasłużyć na taką walkę, chociaż no też no, zdarza się, no, jakiś mistrz będzie chciał, strzelam, Hernandez, lat, łatwego przeciwnika, tak. I po jednej walce Kołodziej z pięknym rekordem i po takiej przegranej z Lebiediewem, no, jest kąskiem bardzo łakomym, tak. To też może się stać. Natomiast ja mówię o typowo stronie sportowej, no, musi się wziąć, musi, jak chce wrócić, to, to naprawdę to musi parę rzeczy zmienić i, i, i dać siebie wszystko. Jak, jak zamierza wrócić, to musi pokazać teraz no, charakter.